Z Ewangelii według świętego Marka. Król Herod posłyszał o Jezusie, gdyż jego imię nabrało rozgłosu i mówił: Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Inni zaś mówili, to jest Eliasz. Jeszcze inni utrzymywali, że to prorok, jak jeden z dawnych proroków. Herod, słysząc to, mawiał: to Jan, którego ściąć kazałem, zmartwychwstał. Ten bowiem Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swoim dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie, o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci, o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę: o co mam prosić? Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, słysząc ten dzisiejszy fragment Ewangelii mówiący o męczeństwie Jana Chrzciciela, możemy zastanawiać się, skąd na świecie tyle zawiści, złości, niesprawiedliwości, skąd tyle zła i cierpienia. I odpowiedź wydaje się oczywista.
W okresie Narodzenia Pańskiego śpiewaliśmy o tym w jednej z kolęd. Autor owej kolendy w jednej ze zwrotek zawarł pełne dramatyzmu pytanie. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? I za chwilę dodaje, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. Właśnie wszędzie tam, gdzie nie króluje Pan Bóg, tam natychmiast pojawia się zło i grzech. I wybór należy jednak do człowieka. Wszystko, co dzieje się w naszym życiu, zarówno dobrego, jak i złego, jest przecież niczym innym jak konsekwencją naszej ludzkiej wolności, naszych ludzkich wyborów, decyzji, bądź też decyzji innych ludzi, jeśli te decyzje mają wpływ i odnoszą się do naszego życia. Zobaczmy, jak wielki dar został nam ofiarowany przez Pana Boga. Skoro toczy się o Niego tak zażarta walka, walka dobra ze złem, Boga z szatanem. Właśnie ta walka toczy się o duszę człowieka. Święty Paweł bardzo mądrze powie, że wprawdzie wszystko mogę, lecz nie wszystko przynosi mi korzyść. Stąd potrzeba nam ogromnej mądrości i światła Ducha Świętego, byśmy dokonywali mądrych i właściwych wyborów w naszym życiu. Bo walka, którą toczymy, jest jak najbardziej realna i prawdziwa. Pewnie nieraz mogliśmy przekonać się o tym na własnej skórze, choćby w chwili pokusy czy innych sytuacjach naszego życia, kiedy trzeba nam było jasno opowiedzieć się po stronie Boga lub przeciwko Niemu. A rezultaty tej bitwy są rozmaite. Nie zawsze z tej walki potrafimy wyjść zwycięsko, o czym świadczy nasze przystępowanie do sakramentu pokuty i pojednania. A dzisiejszy pierwszy piątek miesiąca, który przeżywamy, właśnie nam o tym przypomina. O tym, że upadamy, grzeszymy, że przegrywamy te nasze osobiste walki, stąd potrzebujemy nawrócenia i potrzebujemy Bożego miłosierdzia. Ktoś kiedyś bardzo mądrze zauważył, kochani, że błądzić jest rzeczą ludzką, ale powstawać boską. Ilekroć grzeszymy, dokonuje się ten ogromny dramat, bo odrzucamy Bożą miłość. Ale jako ludzie ochrzczeni mamy zawsze możliwość nawrócenia, powstania z naszych upadków, jeśli tylko tego pragniemy i szczerze żałujemy za nasze grzechy. Dlatego to niezwykle ważne, byśmy potrafili w pokorze spojrzeć na nasze serce i przyznać się do błędu. Nikt z nas przecież nie jest doskonały i nieskazitelny.
Skutki grzechu pierworodnego, one stale nam towarzyszą. Nasza pycha, nasz ludzki egoizm, nasza skłonność do złego, że łatwiej przychodzi nam zło niż dobro. Wszystko to jest niejako naszym cierniem, który dotkliwie nas uwiera, a którego w żaden sposób nie możemy się pozbyć. Dlatego nasze życie jest tą nieustanną walką, nieustannym zmaganiem się ze swoimi słabościami. Czasami wystarczy tylko chwila, by upaść. Apostoł Piotr w swoim liście przestrzega nas, a wręcz ostrzega, gdy mówi, że szatan jest niczym lew ryczący, który stale krąży, szukając kogo pożreć. Dlatego trzeba, moi drodzy, wielkiej odwagi i pomocy Ducha Świętego, by oprzeć się pokusom i by móc wyjść z tych naszych codziennych walk zwycięsko. Dzisiejsza Ewangelia bardzo dobrze ilustruje nam, jak realna i poważna jest walka, która toczy się między dobrem a złem. Oto z jednej strony mamy króla Heroda, człowieka pysznego, żyjącego w grzechu, dopuszczającego się nieprawości. A po przeciwnej stronie znajduje się święty Jan Chrzciciel, człowiek surowy, ale przede wszystkim pokorny, potrafiący jednak z całą stanowczością nazywać grzech po imieniu. Jan Chrzciciel to człowiek, który nie lęka się konsekwencji wynikających z mówienia prawdy. Właśnie Jan potrafi stanąć w obronie prawdy i jak wiemy, za to przyszło mu zapłacić najwyższą cenę, bo poniósł śmierć męczeńską, oddał swoje życie za prawdę. I myślę, kochani, że dzisiaj ludzi wierzących właśnie najbardziej przeraża ten ewangeliczny radykalizm, a dokładnie jego konsekwencje, że gdy opowiemy się całym sobą, całym sercem po stronie prawdy, to to może zaprowadzić nas niekiedy do tej śmierci, cierpienia, boleści. Dlatego boimy się pewnego rodzaju napiętnowania, przyklejonej etykietki lub łatki. Dlatego święty Jan powinien stać się dla nas wszystkich wzorem i orędownikiem, jak stawać po stronie prawdy, jak stawać po stronie Boga. Dzisiejsza Ewangelia, ten fragment Ewangelii świętego Marka, opisująca męczeństwo świętego Jana, z wielu względów stanowi dla nas tekst bardzo taki motywujący. Dlaczego? Otóż Herod zamknął w więzieniu człowieka, o którym sam Jezus powiedział, że nie ma większego narodzonego z niewiasty niż Jan. Herod pozwolił sobie na posiadanie osobistego, można powiedzieć, kierownika duchowego, takiego współczesnego coacha. Jeden słuchający, jeden głoszący. Jak mówi o tym ewangelista Marek, Herod czuł lęk przed Janem, ale jednak chętnie go słuchał.
Święty Ignacy z Loyoli w swoich ćwiczeniach rozeznawania duchowego mówi, że Duch Święty przynosi pokój, zaś zły duch niesie niepokój. Jan, będąc w więzieniu, z pewnością wymyślał setki sposobów, aby przekonać Heroda do tego, by właśnie nie żyć w grzechu, aby nie żył z żoną swego brata Filipa. Ale zobaczmy, że jak bardzo poważna jest ta walka między dobrem a złem. Ważne słowo, które pojawia się w tej dzisiejszej Ewangelii. Chwila sposobna nadeszła. Właśnie, kochani, rzadko sobie to uświadamiamy, ale w naszym życiu duchowym wystarczy chwila, aby wszystko stracić. Mówiąc wszystko, mam na myśli łaskę Pana Boga. Wystarczy chwila, by właśnie ulec pokusie, by zabić w sobie Bożą łaskę, by ulec właśnie grzechowi i zgrzeszyć nieraz ciężko albo śmiertelnie. Pewien kaznodzieja mówił, że albo w naszym życiu korzystamy z czasu łaski, albo z czasu niełaski. Nie ma innej drogi. Święty Ignacy z Loyoli mówił, że istnieją dwa sztandary. Sztandar Chrystusa i sztandar złego ducha. Jesteśmy albo z Chrystusem, albo przeciwko Niemu. Nie ma innej trzeciej drogi. O czym mówi psalmista, teraz jest chwila, teraz jest czas zbawienia. I zauważmy, że zły duch, szatan, wiedział, że ma tylko chwilę, by pozbyć się Jana. Trzeba być czujnym. W żadnym innym miejscu Ewangelii nie ma takiego zagęszczenia okoliczników czasu. Kiedy wczytujemy się w ten fragment mówiący o męczeństwie świętego Jana, słyszymy chwila, dzień, natychmiast, zaraz, teraz. Właśnie w żadnym innym fragmencie Pisma Świętego nie ma takiego zagęszczenia, takiej ilości okoliczników. Dlatego w naszym życiu, kochani, mamy iść za poruszeniem naszego serca, powie Kohelet. Mamy iść za tym, co mówi Bóg, bo inaczej, jeśli nie pójdziemy drogą Boga, to pójdziemy drogą złego ducha. Dlatego odwagi. Oto dzisiaj jest dzień zbawienia. Oto dzisiaj jest czas łaski. Dzisiaj, nie jutro, nie za miesiąc, nie za tydzień. Dzisiaj. Dlatego trzeba nam, kochani, nauczyć się korzystania z tego czasu łaski, który daje nam Bóg. Bo albo jesteśmy z Bogiem, albo jesteśmy przeciwko Niemu.
Dziś, gdy przeżywamy pierwszy piątek miesiąca, wpatrujemy się w Najświętsze Serce Pana Jezusa. To serce, które zostało z miłości do człowieka przebite na krzyżu włócznią żołnierza. Jak powie jedna z prefacji mszalnych, z tego przebitego boku wypłynęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła. Właśnie to przebite serce Jezusa Chrystusa jest dla nas źródłem miłości i miłosierdzia. Kiedy w życiu jest ci ciężko, kiedy nie potrafisz sobie poradzić z jakimś grzechem, pokusą, schroń się w sercu Jezusowym. Tam znajdziesz ratunek, wytchnienie i ukojenie. Dlatego prośmy dziś gorąco dobrego Boga, by Najświętsze Serce Jezusowe zawsze było dla nas ucieczką i ratunkiem. Amen.